No elo, tutaj TheX, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Hogwarts Legacy. Zachęcam do zostawienia suba, lajka oraz komentarza i do udostępnienia mojego filmu wszystkim swoim znajomym, bo to serio, ale to serio pomaga. No aktualnie może przez ten odcinek i przez jeszcze kolejny, albo nawet i dwa kolejne mówić nieco ciszej, więc no będę bliżej mikrofonu, tak żebyście jednak mogli cokolwiek słyszeć. Natomiast no, będzie ciekawie
I came as soon as I could.
I finally realized what it was that struck me about that triptych.
teraz komentować.
This is the view painted on the canvas that was left on it.
That's incredible. You know this area well.
And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrok's loyalists.
Do you think there's a connection to the triptych?
I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this?
We need to see what they're doing, but let's not draw their attention.
Very well.
And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again.
After you.
Protego!
Um, mam nadzieję, że i ta... O właśnie, ja przecież jeszcze nawet i Protego mam. E, zupełnie o tym zapomniałem. E, mam nadzieję, że w razie czego będę mógł normalnie jeszcze też się z nimi rozprawić, nie?
There they are up ahead.
I'll let you lead.
E, dobra, musiałem się jeszcze podrapać po nosie, wybaczcie. Dobra, także zróbmy się na razie niewidzialnymi i spróbujmy tutaj podejść jak najbliżej.
No one enters this mine. Kill anyone who tries.
Ta, raczej powodzenia, nie? Um, dobra, no to co? Myślę, że wypadałoby tutaj załatwić jak najwięcej tylko
Any who oppose Ranrok will be eliminated.
Petrificus Totalis.
damy radę. Na sam początek, robiąc może w taki sposób. Tego przydałoby się w jakiś sposób um, odwrócić uwagę. E, co może być aktualnie problemem, ale spróbujmy.
An intruder!
No, niestety, nie udało się.
You can't stop.
Dobra. No to co? Chyba po prostu trzeba zacząć walczyć.
I won't rest.
Miałem aż dwa uderzenia, co jest bardzo fajne.
Was that your best?
Confringo. Expelliarmus. Confringo.
Dobra, i tutaj do mnie jeszcze ten jeden strzela.
Expelliarmus.
No i fajnie. Dobra, wszyscy nie, jeszcze gdzieś tutaj jeden jest. A co ty się tak tutaj uchowałeś?
Confringo. Expelliarmus.
No i fajnie. Dobra. Mamy skrzynię do przeszukania, mogłem w sumie nawet je od razu tak wlecieć, no ale chociaż jednego udało się załatwić po cichu, nie jest źle. U, lepsze rękawice, bardzo, ale to bardzo fajnie. Um, dobra, coś tutaj znajdę po drugiej stronie.
Revelio.
O, a nie, bo to są tylko te muchomorki, to nie, one mnie nie interesują, tam jest w ogóle jaskinia. A, ale i tak stawiam, że do niej trzeba będzie jednak jeszcze tutaj wejść. Mroczny ubiór. Ha. Wygląda to dość ciekawie, więc hmm, czemu by kiedyś sobie go nie założyć? Um, mamy jakąś tam kolejną kolekcję, bardzo fajnie. Z pewnością mi się to e, przyda w późniejszym czasie.
Revelio.
Dobra, coś tu zostało. Tutaj jedynie jeszcze lekarstwo. Bardzo fajnie, dwadzieścia pięć. Jest chyba nawet więcej niż a, miałem kiedykolwiek. Tutaj w ogóle tego jak waliło do przodu nieźle. Dobra. E, a, to nie był problem.
This is going well.
We make a good team.
Fu. E, koniec.
We do at that.
No. Dobra, tutaj ich będzie jeszcze więcej.
Once again, we could fight our way through or be discreet.
No właśnie, lepiej zrobić w taki sposób na sam początek.
You know which one I'd choose.
Mamy jaja papieżka, co może się też nam przydać prędzej czy później.
Perhaps we can find an alternate route up ahead.
Sneaking around has its appeal.
No właśnie, też tutaj zauważyłem, że jest pewne ciekawe przejście. Ciekawe, czy ja dam w ogóle radę tędy bez żadnego zauważenia?
We're making quick progress.
Wejść zaraz już do samej e, jaskini? Jest taka szansa, ale z drugiej strony, czy ja chcę? No tak nie do końca, bo um, chciałbym tutaj jeszcze też tą skrzynię sobie otworzyć, którą oni tam mają. A później jak wyjdziemy, to może być za późno, także wiecie co? Ja to bym się z nimi tutaj e, przewalczył. Dobra, niech ten tylko się odwróci. O, idealnie.
Petrificus Totalis.
Więc teraz możemy zrobić w taki sposób. Czy tamten nas usłyszał? Chyba nie za bardzo. Dobra, podkradnijmy się do tego. A, a jednak zauważył.
Spellcasting?
Trudno.
You're weak human.
Ała. Dobra.
Accio.
O, nie to chciałem. Ale trudno.
Incendio. Expelliarmus.
Dobra, ten załatwiony. Kolejny również.
Accio.
Co jest? Ten jeszcze żyje. Już nie.
Confringo. Expelliarmus.
And the fun is over.
Uuu.
Fun is a relative term.
Dobra, Sebastian to coś tam ostrego na niego dał.
It is. And that was relatively fun.
Ostre zakrę... zakrę... zakręcia. Zaklęcia. Um, zdecydowanie chciałbym ja się ich nauczyć, bo one wydają się być dość mocne. Dobra, czy jest tu jeszcze coś jak do zebrania?
Revelio.
Tu jest skrzynia. Bardzo fajnie, białe rękawiczki. E, tu jest skrzynia. Czy coś tutaj w środku naprawdę nie ma? Dobra. Mm. To do tej skrzyni to w ten sposób.
I should tell you. Rumor is this mine was closed long ago due to an infestation of spiders.
Uuu.
How nice. Nothing I haven't seen before.
That's the spirit.
Aha, czyżbyśmy mieli naprawdę znowu walczyć z pająkami w jaskini? W sumie trochę się stęskniłem, więc czemu by nie? A, wejdźmy do tej całej kopalni, jaskini, już nawet sam nie wiem, co to jest. Yy, natomiast to, co teraz znalazłem, to mi się naprawdę przyda, także yy, najbliższy jakby taki termin, możliwość yy, pójścia do, um,
For better or for worse, we're in.
do, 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 do Hogwartu, zdecydowanie będę chciał tam e, ulepszać sobie te wszystkie rzeczy.
Petrificus Totalis. Confringo. Expelliarmus.
Okej, Sebastian sporo
Mine looks like a tomb.
It was closed after accidents were reported.
więcej, lepiej walczy. Czy ja naprawdę mam max tych eliksirów i to jest dwadzieścia pięć?
Now I see why.
Cholera, nigdy jeszcze czegoś takiego to nie miałem. Żeby max? Dobra, bo w tamtą stronę muszę iść, a czy ja mogę w drugą stronę coś tutaj zrobić? Um, czy ja dam radę tam przeskoczyć? Nie, zdecydowanie nie. No nic, trudno się mówi. Um, spróbuj ponownie. Mam nadzieję, że za daleko do mnie to nie wywali, ale raczej był zapis. No właśnie, nawet już po załatwieniu ich tutaj. I po zebraniu? Po zebraniu. Eee, nie, teraz w ogóle nie mam do zebrania, bo tutaj był eliksir. No dobra, trudno się mówi. Tam jakoś bardzo dużo tego to też nie było. Także wejdźmy tutaj, mamy...
I don't see any goblins in these webs.
Too disgusting for even a spider to prey on.
Wait. Tutaj mi pokazuje jakby... Chyba, że tu na górze? Jakby tutaj jakieś przejście było, ale nie, nie ma. Chyba że tam na dole. Um, na dół stawiam, że dopiero w późniejszym etapie będziemy mogli się dostać, no bo inaczej przecież zginę. O właśnie, już idziemy w dół.
Not your best moment, I fear. I won't rest.
Confringo! Expelliarmus!
Ała.
Incendio!
O.
I will make. You won't get away. This doesn't hurt.
Dobra.
Confringo! Expelliarmus!
No, nie chciałem akurat marnować możliwości użycia.
Too many. They definitely think there's something here they want.
Yy, no, oczywiście, że tego zebrać nie mogę. E, użycia... No, tej starożytnej magii, nie? Dobra. Em, wybaczcie, że naprawdę mówię to w taki sposób aktualnie, ale to właśnie przez to, że jestem no dość rano, bo piąta trzydzieści jest aktualnie na zegarku, więc wszyscy jeszcze u mnie domownicy śpią, więc żeby ich za bardzo tutaj nie budzić, no to staram się być jak najciszej.
That ledge is awfully high. Any ideas?
Dobra, ta jaskinia jest niżej. Eee, tutaj jedynie jeszcze mamy... Czemu nie mogę się tam dostać? Um,
Incendio!
o właśnie. No, chodź. Dobra. E, ogromny stół. To mnie akurat za bardzo nie interesuje. Dobrze. Mm, myślę, że tutaj Akio.
Accio!
There's something around here that can help.
Wingardium Leviosa!
I teraz w ten sposób na to i możemy tutaj się wspiąć. Bardzo fajnie. Dobra.
It's no wonder spiders give people goosebumps.
Mm.
Could be the hairy legs, or the soulless eyes, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities, really.
E, chyba Sebastian to jest arachnofob. Aj, eliksir. Dobra. Tutaj już nic nie znajdę. Jedyne co mi pozostaje, no to aktualnie zejść tutaj jeszcze niżej. O.
Smashing.
Should have thought to conjure stairs.
Tea. E, ktoś tam na górze jest. Tylko pytanie też, jak tam na górę sobie wejść. Um, coś tutaj znajdę.
Accio!
Um, no, torba jedynie. A nie, jest jeszcze tutaj też i kasa. To się przyda. Dobra. Mam coraz więcej tych produktów, że niedługo to nawet i takich zwykłych nie będę mógł nosić przy sobie produktów. E, tych.
Incendio!
That bridge has seen better days.
Um, ubrań. Dobra, co tutaj z tym muszę zrobić?
Revelio.
Um, czy ja mam gdzieś tutaj może repero? Nie, chyba nie mam. Ale czy tutaj w ogóle zadziała repero? Um, gdzie ono jest? Tutaj jest repero. Um, dajmy to może zamiast tutaj Lumos, bo ten mi się totalnie nie przyda. Um,
Reparo.
dobra, zdecydowanie moja inteligencja przerasta nas wszystkich, nawet i mnie. O, ale bardzo fajnie. Dobra, czy coś tutaj w ogóle, bo tutaj to otworzyłem. A, czy coś tutaj znajdę ciekawego? Na pewno skrzynię. Eh, gorsze okulary. Także niezbyt się to opłacało. Dobra, idźmy dalej przed siebie. A, stawiam, że jeszcze niżej. Co? Zajrzyj do menu kolekcji, aby... O cholera jasna. A czy muszę? No właśnie, mogłem w taki sposób jeszcze to zrobić.
Incendio.
No.
Eight legs is simply too many.
Eee, także te... Te, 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 te... Yy, zdolności? Nie, nie zdolności, tylko te słabe punkty, mocne punkty i tak dalej. Eh, nie za bardzo się mi przydadzą, jeśli mogę właśnie robić to w taki sposób. E, natomiast jeśli wyjdzie mi teraz kolejny, no to już będzie gorzej.
We're making quick work of them.
Professor Hecat would be proud.
She would at that. Ranrok's loyalists have all but declared war.
Ała. Em.
Incendio.
O właśnie, ogień na to działał. Dobrze pamiętałem. Tu mamy kolejną skrzynię. To jest ta skrzynia, którą widziałem już od góry. Naprawdę duże kwadratowe dywany. Se jaja robicie aktualnie. Dobra. Zróbmy jeszcze tak. Ała. No trochę to boli. Ale nic na to nie poradzę aktualnie. Na szczęście to nie z... Naprawdę gniazda wyposażenia. Um, dobra, muszę... Nie o to mi chodziło. Yy, muszę coś mniejszego yy, wywalić. Coś, co jest gorsze. To jest gorsze. Co jest najgorsze? trzydzieści dziewięć. Um, no i to będzie najgorsze. Dobra. Yy, to to chciałbym zniszczyć.
Bardzo fajnie. Tutaj też coś y, potrzebuję zniszczyć? Nie, bo mam ogólnie na wszystkie. Dobra. Także na razie tylko to wystarczy. E, zbierzmy to. I to jest jeszcze niezidentyfikowane.
Incendio!
Dobra. Tak. To niech płonie. No i bardzo fajnie. E, życie mi się jeszcze samo odnowiło.
Not sure what I did to deserve that.
Confringo!
Mm. I kolejne. Dobra, wezmę jednak z każdego tego jakby rodzaju. Zniszczę to, co jest najgorsze tutaj. Um, czterdzieści cztery, no to to będzie to do zniszczenia. Dobra, mamy jeszcze tutaj kolejny slot. czterdzieści siedem, czterdzieści trzy. Naprawdę czterdzieści trzy i na wyższy poziom niż mój. To jest bardzo do niczego. Um, tutaj trzydzieści osiem. No to też mi się to nie przyda. Możemy to sobie zniszczyć. O, tutaj jeszcze czterdzieści osiem, pięćdziesiąt cztery. Jedno i drugie jest lepsze. A tutaj no to możemy też w sumie sobie rozwalić. No i mamy jeszcze kilka wolnych miejsc, bardzo fajnie. Resztę wolałbym jednak sobie, myślę, że sprzedawać. Naprawdę czarny melonik, który też jest gorszy. O nic, trudno się mówi. Na szczęście niczego lepszego sobie nie musiałem niszczyć, żeby dostać coś, co jest gorsze. O, nie zauważyłem go.
Confringo!
O, wow. No ten jak dostał dwa konfringo, to zdecydowanie nie ma z czego się zbierać. Ale one są jakieś objęte jakby tą magią tą
We've still not seen a single rune symbol.
I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment.
goblińską.
An unwelcome distraction at that.
Co też jest ciekawe. Dobra, czy coś tutaj jeszcze znajdę? Nie, w ogóle tędy nie mogę przejść. Także jedyne co, no to właśnie tutaj. O, ale chociaż to znalazłem. Uuu, gobliny. To mi się akurat y, bardzo chętnie przyda na to, żeby naładować sobie starożytną magię. Um, tutaj coś, a ja tu nie mogę wejść? Nie, nie mogę. Tu też nie. Także jedyne co, no to tu na dół.
We have another fight on our hands.
Why am I not surprised?
Dobra, nikt mnie nie zauważył. Bardzo fajnie. Mamy tutaj kilku do rozwalenia. Um, oni są w ogóle <laughs> chyba wszyscy na wyższy poziom.
Petrificus Totalus.
Ała.
Pitiful. Truly.
O. Ten jak dostał przez przypadek.
Confringo!
I don't have time for this.
Dobra.
Expelliarmus!
Ała.
I shall have been.
Confringo!
Dobra, rozwalony, jeszcze ten. U, jeszcze pająki. To gorzej.
We're not finished yet.
It's almost as if they were waiting.
Expelliarmus!
O, wow, dobra. To bolało.
Confringo!
U, to są naprawdę duże pająki.
Confringo!
Um,
Confringo! Incendio! Expelliarmus! Confringo!
cholera jasna.
Expelliarmus! Confringo!
Dobra. Pająki załatwione. Ja tutaj mam aż dwa, także na ciebie załatwimy w ten sposób. Ty mnie będziesz jedynie denerwować.
We certainly cleared the room.
You're not a bad chap, for a Slytherin.
I naprawdę to mi wszystko zniknęło teraz.
For a Ravenclaw, you certainly have a lot to learn.
Bardzo niemiło. No ale już trudno. Dobra, mamy ten sok już cały.
Revelio.
E, nie chciałem akurat Revelio aktualnie używać. Dobra. E, tu zebrane. Tutaj w ogóle jeszcze mamy kilka rzeczy.
Incendio.
Dosięgnie, dosięgnie. Bardzo fajnie. E, a, bo to nam się przyda, żeby chyba wejść.
We can have a look around in peace.
Co to było? E, tak, zgadza się. E, tu na górę w ogóle mogę. Wejdę? Nie, nie wejdę. Wydawało mi się, że mogę. Oj, wybaczcie. Mm, no nic, nie pozostaje mi teraz nic innego niż tutaj to zrobić. Um, Okej. A czemu tu są drzwi do...
A rune symbol above the cavern door.
Ranrock's loyalists never knew to look for it.
Właśnie, czemu tu są e, wejście do e, tego... E, cholera jasna, jak to się nazywało?
Accio. Wingardium Leviosa.
No, wiecie, tam gdzie próby się robi, nie? Okej. Ciekawe, gdzie my tutaj trafiamy. Oczywiście, że tutaj mam max. Dobra.
Incendio.
To również trzeba.
Okej.
Confringo!
Co jest? Nie udało mi się? Um, wydaje mi się... A, no jest jeszcze jedno, okej. Dobra, tamto trwa najdłużej, więc tamto najpierw, później to i to. Robimy tak. Teraz tutaj i tu.
Wasn't expecting that.
Eee, a to bez żadnego problemu, stary. Wiesz, ja tutaj już nie jedną próbę zrobiłem, a dokładnie to dwie. Także wiesz, dobra. E, świat wróciły do mnie za wodnistej mgły. Z, tak, dobra. E, przez chwilę popatrzyłem gdzie indziej i się zgubiłem. Jak długo byłam nieprzytomna, pamiętam ja tylko jego oczy, puste, puste od udręki, ale jeszcze. Pamiętam uczucie euforii, gdy patrzyłem, jak ulatywał jego ból. Ale wtedy świat wywrócił się do góry nogami. Gdy upadłam, musiałam uderzyć się w głowę. Nie wyczułam ani nie zauważyłam śladu, ale ból jest pulsujący. Mam tylko nadzieję, że to nie czarna śmierć. Przynajmniej ulżyłam mu w cierpieniu. Ha, czy to był pamiętnik tej
What do you have there?
A journal entry by Isadora.
Miriam całej? A nie, Izadory, dobra.
Hopefully it will help us unravel more of this mystery.
Sebastian, I think I found something. A canvas piece.
Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Still, something about this place feels odd.
Revelio.
Tak, właśnie jakoś tak yy, nie wyglądało mi to, że jak powiem normalnie. Tu w ogóle miałem przez chwilę jakiś znacznik, ale już go nie ma. A, a co z tym? Bo to wygląda, jakbym mógł e, otworzyć. W ogóle gdzieś tutaj, no właśnie, idź za Sebastianem, ale gdzie on kuźwa jest? Bo, a, tutaj jest Sebastian, nieważne.
If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here.
She seems to have been everywhere.
But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space?
And why hide it behind cryptic rune symbols and ancient magic that no one but you could see?
Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too.
Rackham? I haven't heard his name before.
Here's are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used.
This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there.
This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts.
Cholera, jak mnie nos swędzi, no.
Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around.
No to to jest właśnie to. E, raczej niczego więcej tam nie znajdę. Ciekawe w ogóle, z którego miejsca teraz wyjdziemy. Um, mam nadzieję, że jak najbliżej Hogwartu. Byłoby fajnie. A jak nie, no to wystarczy szybka podróż i będziemy na miejscu. Tylko niech to się załaduje, bo aktualnie się tu ładuje strasznie długo. O, przez chwilę myślałem, że już mi grę
And now for the moment of truth.
It has to fit.
wywaliło. A, to jest w ogóle to, gdzie my już tutaj byliśmy za pierwszym razem.
Please tell me you recognize the location in this bit of canvas.
The good news is I do, in fact.
And the bad news?
We're in for more trouble.
Tak, czyli jeszcze raz będziemy musieli tutaj znaleźć płótno.
I know that coast.
Ostatnie.
Ranrok has taken over a huge mine in the surrounding area. Marunweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now?
We should wait.
Why?
All this time, we've been a step behind Ranrok. I may know someone who could help us get ahead.
Who is that?
Eee, może zachowajmy anonimowość, bo to jednak jest goblin, a Sebastian może być przeciwny goblinom.
Someone who knows Ranrok personally. They asked me not to mention their name to anyone.
A goblin? Tell me I'm wrong. You know goblins cursed my sister to shut her up.
No właśnie.
Said she should be seen and not heard.
I do, but not all goblins are...
Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through?
No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me.
Why would I listen to someone so ignorant?
You don't know what you're saying. Take a breath for a moment.
Oh, I know precisely what I'm saying. Unbelievable.
A, o, już chociaż wiadomo, czemu on należy do Slytherinu e, przez takie zachowanie. Dobra, e, jak mamy w ogóle stąd wyjść, bo ja tak nie do końca aktualnie ogarniam, co po prostu tutaj będzie? Wyjście?
I hope Professor Fitzgerald has confirmed what she needed to.
Tak.
I have to complete the next trial as soon as I can.
Tak, czyli chyba najpierw czeka nas y, próba, a dopiero później Ostatnie płótno. O, i bezpośrednio w Hogwarcie, bardzo fajnie. Osiągnij poziom dwudziesty trzeci. E, za dużo to nam chyba tam nie brakuje, a my już w ogóle nie awansowaliśmy do poziomu dwudziestego trzeciego, naprawdę? Dobra, e, mniejsza w to. Aktualnie chciałbym, e, się dostać do sekretnego pomieszczenia. Pokój życzeń. Tak, podróż. E, trzeba sobie tam wszystko, e, poulepszać, e, porobić, co trzeba porobić. Także, e, no ja się tutaj tym zajmę, ale tutaj jeszcze też i mam, e, w kolekcjach. Nie, kolekcje nie są mi, e, przydatne. Talenty. Nie, nie mam talentu. A jednak nie awansowałem. No nie brakuje mi jakoś bardzo dużo. Myślę, że wystarczy na to jedna, e, misja poboczna, żeby to wykonać. Dobra. E, wpis Izodory trzy ze siedmiu, czyli jeszcze trochę nam zostało. Dobrze, tutaj myślę, że zakończymy. Jest poniżej jeszcze tych trzydziestu minut. Myślę, że akurat jak się pożegnamy, już będzie idealnie. Także dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Zachęcam do zostawienia suba, lajka oraz komentarza i do następnego. Yo!